Hej, z tej strony Mariusz, witam was wszystkich. Dawno się nie pokazywałem. Chyba trochę przełamałem wstyd i w tej chwili się wam pokazuję. Słuchajcie, siedzę sobie w moim bezpłciowym Opelku Astra. Tak mi jeden z youtuberów napisał. Nie wiem, co sądzicie o czymś takim jak jazda na zderzak. Ja muszę powiedzieć, że nienawidzę czegoś takiego. Jak mi ktoś podjeżdża na, na zderzak, to uważam, że nie ma, nie ma za bardzo pod sufitem za wiele klepek. I słuchajcie, wiem, że wyszła ustawa tego typu, że mm, będzie to karane, ta, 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 taki sposób jeżdżenia. Ciekawy jestem, co o tym myślicie, o tej ustawie i co myślicie w ogóle o, o jeździe na zderzak. Ciekaw jestem, co tam, co tam o tym powiedzielibyście. Jeżeli macie jakieś sugestie, to napiszcie w komentarzach. Ciekaw jestem, czy macie podobne zdanie jak ja, bo ja uważam, że jest to no, bzdurą, jak ktoś w ten sposób tam śmiga i nie patrzy, że, że no nie wiem, tyle, czy, czy pięć metrów zasuwa sto czterdzieści na autostradzie i siedzi wam, no nie wiem, dziesięć metrów czy pięć metrów z tyłu na zderzaku. Jeżeli wy przehamujecie, no to praktycznie no to jest karambol gotowy, bo on siedzi wam, yy, siedzi wam w bagażniku swoim, swoją furą. I muszę wam powiedzieć, że z tego, co obserwuję, jak jeżdżę po, po trasach, no to chyba to ludzie się tym się w ogóle nie wzięli tego ani do serca, dalej, dalej zasuwają jak no, nienormalni. I także yy, myślę, że te obostrzenia są jeszcze cały czas słabe i, i powinni to, to generalnie bardziej, bardziej karać policja. Co do kanału, słuchajcie, jest lato, także ja się zajmuję zawodowo klimatyzacją, no i w tej chwili wszystkie, wszystkie wolne chwile to poświęcam na, na to, żeby robić kasę. No mogę wam zrobić jakieś filmiki z montażu klimatyzacji, bo samochody troszkę poszły w odstawkę. Czasami wieczorem coś dłubnę, to co jest niezbędne, no nie jest to zawsze ciekawe, bo to tam takie głupoty jak jak usunięcie bieżących nieszczelności, czy jakieś tam poprawienie, poprawienie lamp, czy wymiana żarówki, no to, to nie są chyba sprawy, które interesują, interesują ludzisków na filmach. Myślę, że to, co chcielibyście zobaczyć, to, to są rzeczy dużo, dużo bardziej ciekawe o naprawach samochodów i tak dalej. Ja nie prowadzę warsztatu typowo zawodowo, tak jak tutaj niektórzy youtuberzy i oni tam ciągle tam gniotą i ciągle coś tam pokazują. No ale będę się starał pokazać coś, coś tam, co was zainteresuje. Jeśli chcielibyście zobaczyć coś o klimatyzacji, no to napiszcie w komentarzach. Ja postaram się coś takiego zrobić. Jakiś taki ciekawy film, może z montażu albo z serwisu. Nie, nie zawsze to się udaje, bo to klienci, wiecie, wymagają, żeby to zrobić szybko. Nie wszyscy sobie życzą, żeby ich obiekty filmować, także no nie, nie zawsze to się udaje, żeby zrobić. Jakbyście chcieli coś o samochodach, no to też piszcie, co by was interesowało. Na przykład ciekawy projekt mój kolega Robert składa. On składa sobie Hondę od podstaw. Tam jest no totalna, totalna wymiana wszystkiego, także gdybyście chcieli to zobaczyć, to też napiszcie. No i wtedy postaram się jakoś wam tam pokazać, filmować, coś tam na, na kanał wrzucić. Jak coś będę miał z nowych narzędzi i coś ciekawego będę też dłubał, no to też postaram się nakręcić i wam to pokazać. Także jak wam się podobało, dajcie łapę do góry, subskrybujcie kanał i na razie hej, cześć.